Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnym nabożeństwie majowym. Moi drodzy, pielgrzymujemy po polskich sanktuariach maryjnych. Dzisiaj udajemy się do archidiecezji poznańskiej, aby tam pokłonić się Matce Bożej Nieustającej Pomocy. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Historia kultu Matki Bożej w poznańskiej farze sięga siedemnastego wieku. Łaskami słynący obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy to kopia słynnego wizerunku Bogurodzicy pochodzącego prawdopodobnie z Krety. Fara w Poznaniu to jeden z najpiękniejszych kościołów barokowych w Polsce, imponujący bogactwem architektury wnętrza. Koronacja obrazu odbyła się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Matka Boża Nieustającej Pomocy. Ten tytuł jest bardzo ważny. Nieustannie nam pomaga. Módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Nieustannie, czyli teraz, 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 teraz. W każdej minucie, w każdej sekundzie, chociaż czas płynie, to nieustannie wciąż modli się w naszych intencjach, wyprasza potrzebne łaski na dobre przeżycie dnia, na rozwijanie tego, co piękne, na radzenie sobie z trudnościami. Ona e, kocha nas, swoje dzieci, dlatego tą modlitwą, tym matczynym wstawiennictwem cały czas e, troszczy się o nas, przedstawia nas swojemu Synowi. Nieustanna pomoc, która płynie z nieba przez jej serce. I moi drodzy, niech to wstawiennictwo będzie dla Was pomocą. Zachęcam, zapraszam, abyście pisali teraz intencje w komentarzach i włączyli się do tej wspólnej modlitwy litanią.
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Syn Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Maryjo, módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami, Święta Panno nad Pannami, módl się za nami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, módl się za nami, Matko Miłosierdzia, módl się za nami, Matko Łaski Bożej, módl się za nami, Matko Nadziei, módl się za nami, Matko Nieskalana, módl się za nami, Matko Najczystsza, módl się za nami, Matko Dziewicza, módl się za nami, Matko Nienaruszona, módl się za nami, Matko Najmilsza, módl się za nami, Matko Przedziwna, módl się za nami, Matko Dobrej Rady, módl się za nami, Matko Stworzyciela, módl się za nami, Matko Zbawiciela, módl się za nami, Panno Roztropna, módl się za nami, Panno Czcigodna, módl się za nami, Panno Wsławiona, módl się za nami, Panno Można, módl się za nami, Panno Łaskawa, módl się za nami, Panno Wierna, módl się za nami, Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami, Stolico Mądrości, módl się za nami, Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Boża Nieustającej Pomocy, módl się za nami. Bardzo dziękuję za kolejny dzień pielgrzymowania. To już dwudziesty pierwszy dzień naszej wędrówki. Wytrwajmy do końca naszych nabożeństw majowych. Zapraszam na ucztę przed śniadaniem, na modlitwę wróć i jutro, moi drodzy, także wyruszamy dalej, bo do diecezji włocławskiej. Zapraszam na tą pielgrzymkę także osoby, które jeszcze nie miały okazji skorzystania z nabożeństwa majowego. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Wdzięcznym strumyki mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami chwali Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami chwali Maryję.